Cześć, tu Diana i Sasza.
Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was choreografię pierwszego tańca do piosenki Oczarowanie.
Zapraszamy Was do walca.
Będzie to walc angielski, czyli ten wolniejszy, i kroki podstawowe pokażemy Wam plecami, więc od razu możecie podążać za nami. Prawa do przodu, lewa do tyłu i tańczymy po kwadracie. Raz, dwa, trzy, lewa, raz, dwa, trzy. Od pięty do przodu, raz, dwa, trzy i od palców do tyłu. Postarajcie się również cały czas szurać, żeby ruch był płynny, żeby w górze nie było widać, kiedy zaczyna się krok, a kiedy się kończy. Ruch cały czas jest płynny. Spróbujmy teraz to zatańczyć w parze. Żeby zatańczyć w parze, tańczymy z rozpiętą marynarką, żeby nam tutaj wszystko nie poszło do góry. Łapiemy partnerkę z jednej strony i z drugiej, ściskamy łokcie, im szerzej, tym lepiej. I mamy sztywne połączenie, tworzymy jedną całość. I tańczymy prawą do przodu i lewą do tyłu. Moja prawa noga idzie pomiędzy nóg partnerki i jej prawa pomiędzy moich nóg.
I lewa do tyłu dla partnerki i prawa do przodu, czyli cały czas chodzimy na zmianę. Jedna osoba w tył, a druga osoba w przód. Zatańczymy dla Was to samo w drugą stronę. Spróbujcie razem z nami. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Ten sam krok podstawowy będziemy tańczyć również od lewej nogi. Lewa do przodu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Czyli lewa w przód i prawa w tył.
I to samo zatańczymy dla Was w drugą stronę. I prawa do tyłu, i lewa do przodu. I prawa do tyłu. I cały czas tańczymy po kwadracie. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Liczymy dla Was raz, dwa, trzy. Co to znaczy? To znaczy, że w muzyce będą trzy uderzenia, z czego pierwsze będzie zawsze najmocniejsze. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. A więc spróbujcie ten właśnie krok podstawowy zatańczyć z muzyką.
A teraz przejdziemy do kolejnej figury. Będzie to obrót w prawo. Te same trzy kroki, tak samo zaczynamy od prawej nogi, tylko za każdym razem będziemy się dokręcać o 90 stopni, czyli do każdej ściany. Raz, dwa, trzy, druga ściana, trzecia ściana, i czwarta. Jeszcze raz, o 90 stopni w prawą stronę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy.
To samo zaczniemy w drugą stronę. Spróbujcie razem z nami. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Również takie obroty mogą być w lewą stronę, czyli musimy zacząć od lewej nogi i dokręcić całą ramę, całą parę w lewą stronę. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Przy lewych obrotach lewa idzie w przód, a prawa w tył. Lewa w przód i prawa w tył.
I jeszcze raz to samo. I raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy.
Polecamy ćwiczyć Wam to oczywiście do muzyki i w ramie i oczywiście na maksa.